Jesteś osobą głuchą i potrzebujesz rozliczyć P I T? Pomoże Wam Manufaktura Konin, Twoja księgowość. Jeżeli chcesz rozliczyć P I T krajowy, P I T zagraniczny, zwrot podatku z zagranicy albo zwrot V A T z Unii Europejskiej, zapraszamy do naszego biura. Pracujemy od poniedziałku do piątku w godzinach dziesiąta do czternastej. Adres naszego biura: ulica Eugeniusza Kwiatkowskiego jeden, sześćdziesiąt dwa pięćset Konin, pokój dwieście pięć, drugie piętro. Zapewniamy obsługę dla osób głuchych dzięki tłumaczowi online. Koszt przygotowania P I T to cena od siedemdziesięciu pięciu złotych. Jakie dokumenty będą nam potrzebne? Dokumenty finansowe z kraju, P I T jedenaście, P I T czterdzieści i inne. Wszystkie odliczenia, ulgi, na przykład faktury za rehabilitację, faktury za leki, P I T trzydzieści sześć, P I T trzydzieści siedem z poprzedniego roku, swój, małżonka lub wspólny wraz z załącznikami. Nazwa banku, numer konta bankowego. Jeżeli potrzebujesz innego rozliczenia, skontaktuj się z nami przez naszą stronę internetową w w w kropka manufaktura kropka konin kropka p l lub wysyłając es em es a na numer pięćset trzydzieści cztery czterysta czterdzieści pięć dziewięćset trzynaście.